Witam Was bardzo serdecznie na jubileuszowym 50. Międzynarodowym Świecie, na którym jednak zaczęliśmy sobie grać. Oczywiście skusiły nas głównie kody zarówno z Lotboya, jak i te kody, które mogliście zobaczyć u pewnych youtuberów typu Zebo, Sombley HD, Fifko czy Dorzer. Oczywiście na początku, co później oczywiście zostało lekko przytłumione, można było wpisywać trochę więcej kodów i po chwili nam zaliczało, jeżeli coś kupiliśmy w sklepie, ściągnęliśmy broń lub jakąkolwiek inną akcję wykonaliśmy. Dlatego mamy pewną rzeszę zebranych darmowych tak naprawdę grzybków. Oczywiście też w międzyczasie kupiłem sobie ten, czy dopiero kupię, jak teraz widzicie, pakiecik za 20 zł. To będzie ostatni pakiet, który sobie kupimy w tej grze. Oczywiście nie spodziewajcie się tu jakiejś wielkiej walki o topkę, gdyż nie jest tego taki cel. Po prostu tak jak kiedyś zaczynałem po raz pierwszy swoją grę na zwiadowcy, chciałem też spróbować sobie po tych tak naprawdę już 10 latach zobaczyć sobie, jak to teraz wygląda na tej profesji. Widzicie, mamy już 225 grzybków i za niedługo kupimy sobie ten pakiet. Mamy już 10. level. Oczywiście będą też takie przeskoki, gdyż gdy pokazać Wam wszystko, co tam się działo, no nie starczyłoby na to czasu, więc tylko skrót tych najważniejszych rzeczy. Widzicie, że przy 10 levelu, mając trochę złota, staramy się pokupywać jak najwięcej tych różnych tanich itemków, licząc, że uda nam się w miarę szybko dostać klaser, który pozwoli nam później zaatakować i zdobyć trochę procencików, szczególnie do treningu, tak by nasz level nie stał w miejscu. Oczywiście później niektóre osoby, które mają już ten klaser, mogą też później wykorzystywać posiadane grzybki. Tu też bodajże straciłem około 10-15 grzybków, żeby jak najszybciej zrobić sobie te 10% klasera i móc rozpocząć tą awkę, ale oczywiście bez przesady. Jak pewnie widzicie, niektórzy mają klaster już w pierwszym dniu po 30-40%, więc tam idzie parę set, może nawet parę tysięcy tych grzybów. Najczęściej po prostu są grzyby wydawane na ślepo, po prostu żeby zrobić atak i mieć jak najwięcej tego klaserka przed rozpoczęciem awki, która najczęściej jest właśnie klikana w okolicach godziny 23, tak, kiedy już nasze gildie, w których jesteśmy, mają już Dobre procenciki. Tu właśnie już mamy klaserek i robimy jakby dosłownie to samo. Też kupujemy te tańsze itemki, licząc, że od razu nam coś do tego klaserka jeszcze, zanim zaczniemy kogokolwiek atakować na arenie, więc nasze możliwości, nasze zasoby, które daje nam gra, również musimy wykorzystać. Pamiętajcie też, że nasz sukces jest też uwarunkowany sukcesem gildii, więc musimy mieć postawę prospołeczną i starać się, wykorzystując ten pakiet za 20 zł lub nawet bez tego pakietu też spokojnie da się to zrobić, ale już jakby w trakcie realizacji awki, czyli na około 13-14 levelu mamy już ten odpowiedni budżet, żeby inwestować w trenera i skarbiec gildii. Dzięki temu wszyscy się szybciej rozwijamy. Tu widzimy też te nowe dodatki, te nowe osiągnięcia za 100 w podstawie, więc sobie weźmiemy, zawsze to jest plus 5 do wszystkiego. I rozpoczniemy sobie już też pierwsze lochy. Lochy mnie, powiem szczerze, totalnie zaskoczyły liczbą epików. Kiedyś to po 5-6 lochach wypadał pierwszy epik, a tutaj, jak zobaczycie, dosyć często one wypadały. To już oczywiście kolejne przejście do 15 levela. Już mamy 44,8% trenera w gildii. Klaserek też już jakoś zaczyna wyglądać. Oczywiście 14% to nic dobrego nie jest, patrząc, jeżeli byśmy chcieli faktycznie walczyć jakąś tam topkę, no to realnie poniżej 30% nie powinniśmy jednak zaczynać tej awki, ale to mamy całkowicie jakby inne cele, gramy sobie dla przyjemności. Mamy ponad 400 grzybów, które nam wystarczą na długi czas, bo będziemy tylko wykorzystywali jakby trzy paseczki w weekendy. Widzimy drugi loch i już od razu drugi epic. Pamiętajcie też, żeby sobie zostawić albo jakiś item pierwotny z pierwszego levela lub powiedzmy pierwszy epic, jaki wam tam wpadnie, gdyż na 90 levelu, jak będziemy mieli odblokowanego kowala, wtedy możemy jak najtańszym kosztem zrobić sobie to osiągnięcie, czyli ulepsz 10 razy dany przedmiot, co nam oczywiście od razu da plus 5 do każdej statystyki. Z takich ciekawostek mamy właśnie 22:54 wczoraj. Zdobyliśmy 266 grzybów na tą chwilę, a kupiliśmy tylko 60 z tego pierwszego pakietu bonusowego. I więcej grzybów na tym koncie nie kupiłem, pomimo tego, że kuszące jest wbicie 25 levela, zrobienie twierdzy na pierwszym levelu i kupienie tego słynnego pakietu za 39 zł.
by od razu mieć te około 100 punktów po chwili, jeżeli oczywiście będziemy też wydawali potencjalne grzyby na rozbudowę, żeby dużo jak najszybciej dojść do możliwości atakowania jakby innych graczy i pchnięcia się w górę tabeli, w górę tego pięknego rankingu, który i tak pewnie po miesiącu około się zmieni. I mamy kolejne ciekawe osiągnięcie, które warto zawsze zrobić w pierwszy dzień, czyli obieży świat. Polecam wydrukować sobie najlepiej na kartce z forum shakesowego te 21 lokalizacji i po prostu sobie wykreślać to, co już odwiedziliśmy, żeby mieć pewność, co nam jeszcze zostało do tego, bo później już tak naprawdę nie będzie czasu, ale jakbyśmy ciągle robili jakby te trzy paski, to biorąc pod uwagę tą losowość nawet doboru zadań, to w pierwszym tygodniu i tak to osiągnięcie damy radę sobie zrobić. Tu już mamy jakby kolejne walki. Oczywiście dużo jest przyspieszone, bo trochę się oduczyłem powiedzmy tych długich walk, grając głównie magami, kiedy pojawiają się różne ciekawe uniki, bloki i tak dalej, więc walki trwają nawet niekiedy 10 razy dłużej niż mag, który zrobi 2-3 krytyki i jest całkowicie pozamiatane. I widzimy kolejny ciekawy epik. Wykorzystamy sobie jeszcze kolejne z tych darmowych grzybków, które mieliśmy właśnie z tych kodów i zobaczymy sobie, sprawdzimy się w walce z kolejnym przeciwnikiem. Oczywiście w międzyczasie też jeszcze realizuję awkę, ale jesteśmy powiedzmy już prawie na ukończeniu. Później jak zrobi się oczywiście wiedźma, odblokują pewnie siłami całego serwera. Widzicie kolejny epik, oczywiście siłą całego serwera odpowiednie zaklęcia, to też będziemy mieli jakby jeszcze dodatkowe piwko do wydania. Widzicie, mamy 420, więc prawie mamy kolejny punkt, jeżeli chodzi o dodatki z gildii typu skarbca, bo trener już jest na trochę wyższym poziomie, ale parę razy sobie jeszcze pokręcimy. W końcu mamy też te bonusowe, jak widzicie, lucky coiny. Nie pamiętam już którego kodu. Widzicie, jest dosyć duża różnica, niby 5 razy tyle między jednym a drugim złotem, ale realnie to była nawet dziesięciokrotnie mniejsza dostawa, powiedzmy, tego wygranego złota. Musimy na chwilę jeszcze anulować tą podróż i zobaczymy sobie, czy da może raczej Yeti. Choć z uwagi na to, że on jest znacznie od nas mocniejszy, a nie mamy zbyt dobrego łuku, raczej przegramy tą potyczkę. Ale zobaczymy, w końcu to jest zwiat, on nagle może zrobić 10 uników pod rząd i może być całkowicie inny obraz tej sytuacji, ale przegraliśmy.
Mamy już poniżej jakby 400 grzybków, tak wyglądają nasze statystyki. W gildii wiele się nie zmieniło, aczkolwiek pewnie następny dzień wszystko pójdzie jakby do góry, więc jednak wydamy sobie jakby to w zręczność. Pójdziemy sobie spać, ustawimy oczywiście sobie wartę na pewien czas i zobaczymy. Tu już mamy nasz już drugi dzień, choć tak naprawdę dalej trwa pierwszy, bo minęło dopiero 19 godzin, mamy godzinę jakby 11 w sobotę, czyli dzień, kiedy postaram się Wam wrzucić ten filmik. 5% przez noc poszło do góry. Oczywiście my cały czas nie mamy pełnego składu w gildii. I taka ciekawostka, mamy po 19 godzinach gry Turor, ten słynny od tych rekordów shakesowych, wbija 200 level. Powiem szczerze, że nie chcę nawet myśleć, ile na to poszło grzybków. Pytanie tylko jest takie, czy dostał te grzybki, czy musiał je sobie kupić. Ale i tak zrobienie czegoś takiego to jest nie lada wyczyn. Być może jutro w niedzielę ktoś będzie miał, ale może nawet on 300 level, ale to już byłaby totalna przesada, jeżeli chodzi o tą grę i tą manię. Kto da więcej grzybów, ten wygrywa, ale też pewnie przez pierwszy miesiąc tak będzie funkcjonował ten serwer. Póki co, do zobaczenia. Pamiętajcie o ulepszeniach dla gildii.